Jan Stypuła, Kładka. Jeśli słyszysz, usiądź proszę, dziś opowieść ci przynoszę, najprawdziwsza z gór i lasów, pochodząca z przeszłych czasów. Posłuszeństwo rzecz przydatna. Tak mawiały mama, babcia, ową mądrość dość boleśnie zrozumiałem, będąc dzieckiem. Kiedy zima się kończyła, ma przygoda wydarzyła. Rankiem mama ostrzegała, krą pokryta rzeka cała, więc ostrożnie z wybrykami i z zabawą razem z krami. Nie daj Boże, coś się stanie, gdybyś zaczął wchodzić na nie. Dobrej rady nie słuchałem, bo najlepiej ja wiedziałem. Cóż mi mama i cóż babcia, tylko moja liczy racja. Potajemnie rankiem z domu wyruszyłem w swoją stronę, by pokonać z lodu rzeczkę. Ruszam pędem przez kładeczkę. Kładko deska nagle chrup, a ja w wodę głośno chlup. Już nad głową zimno, ciemno, jejku, co się stanie ze mną? Nieco z pewnym opóźnieniem przyszło jednak ocalenie. Niosąc gałąź mi od brzegu, dwóch ratuje mnie kolegów. Choć zziębnięty, przerażony, byłem ja uszczęśliwiony, że spod kry mnie wydostali, kiedy mostek się zawalił. Tak to owa mokra lekcja przemieniła życie dziecka. Posiadając cenne rady, wdrażaj dobre te zasady, byś nie popadł w tarapaty i od życia zbierał baty. Czytał Bogdan Dmowski.